O, kurka aż już zaczyna śpiewać. Witam serdecznie, jesteśmy w ogrodzie u nas tutaj Leśny Gród w Milówce. Przyjechali nas odwiedzić tutaj słynny rzeźbiarz z Makowa. Kiedyś przed 20 laty, pamiętasz, jak rzeźbiłeś tu?
Tak.
Świętowida, no już zapomniał sobie o tym, ale teraz jak zobaczył rzeźbę, przypomniał.
Działacz komunistyczny.
Tak, tak, to było 20 lat temu, różnych ponad 30 rzeźbiarzy z całej Europy rzeźbiło tego Świętowida mojego. Pokazujemy zaraz wisterię, pokażemy, jaka cudowna. Pokaż wisterię na ułamek sekundy. Popatrz, jaki raj stworzony na ziemi, no. O, i dobra. Ta wisteria jest taka historia u nas już 20 lat, tak? Ogród powstał 20 lat, tak? Wisteria już tutaj była posadzona jako pierwsza. Tak się po 20 latach rozrosła. Tu są chłopaki, też się chcą zająć tym ogrodem, coś tworzymy. Otwarcie, przyjechała dziewczyna, zagraj coś fajnego nam. Przed japońskim ogrodem stoimy właśnie. I muzykę japońską masz, tak?
Wyszły w pole kurki trzy.
O.
W zwolnionym tempie wychodzi po japońsku.
O, po japońsku. I takie ludzie nas tu odwiedzają. Tu naszego kolarza słynnego mamy. Przyjechał na rowerze pod tą górkę, nie wysiadł z roweru, tylko dojechał. Pozdrawiamy wszystkich, a będzie ktoś chciał odwiedzić. Teraz mam wiele spotkań, pytają ludzie, kiedy będzie można odwiedzić, spotkanie zrobić. Chcemy zrobić spotkanie, a przyjadą tutaj ten masażysta od kręgosłupa, ten Rosjanin. Zaprosiłem go. Zaprosimy też paru ciekawych ludzi, takich, których nigdzie nie byli, może mniej znanych, nie musimy zapraszać dużych nazwisk. U mnie nabędziecie zawsze jakieś jajka, kwiaty, lilia. Teraz 20 tysięcy lilii zakwitnie, będzie można zobaczyć. Tutaj Kasia może przyjedzie do ogrodu też, dołączy się do ogrodu, do pomocy. Cały czerwiec jestem na Harmonii Kosmosu, później jestem na Ukazany, jestem Zdrowia bez leków, także zapowiem od razu moją zajadkę. I od lipca chcemy zrobić tutaj takie spotkanie. Są tu chłopaki, którzy pomogą fundacji dźwignąć się na nogi tutaj i zrobimy spotkanie, zrobimy ognisko, będzie znowu ciepłe i piękne chwile. Pozdrawiam.
Grać będzie Golec Orkiestra.
O, może i Golec Orkiestrę zaprosimy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie z ogrodu w Milówce. Dzięki.
Witam serdecznie ponownie ogrodu Milówki Leśna Gród. Pokazujemy, jak ładnie wisteria zakwitła. Tutaj Kasia nasza pojechała, poznałem ją u Tadeusza rolnika. Odwiedził.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy. Przyjechała aż skąd?
Z Makowa Podhalańskiego.
Z Makowa Podhalańskiego. Możliwe, że dołączy tutaj do naszej fundacji. Tak jak powiedziałem na poprzednim filmiku, w lipcu chcemy zrobić spotkanie takie. Macie, tu są inne produkty. Wiele tych spotkań w Polsce jest. Dobrze, że ci ludzie się integrują. Wszędzie gdzieś coś się dowiemy. Ja u rolnika zobaczyłem inne rzeczy, u mnie inne. U mnie zobaczycie kurki na wybiegu, przy muzyce, jajka nabędziecie, kwiaty, lilie, drzewka. Stare odmiany będą już do nabycia w lipcu, a więc ryneta, antonówka śmietankowa, bojken, malinówka. Wszystko to możecie nabyć za parę groszy. Kto przyjedzie tutaj do nas po nabycie tych drzewek, będzie miał pokój tam gratis i będzie mógł sobie nabyć takie drzewa. Pokażę szczegóły tej promocji. Pokażę, ta wisteria ma 20 lat, coś pięknego, jestem zakochany. Na dole mamy fioletową, tu jest taka piękna biała. Ten ogród myślę, że zacznie działać, ożywimy go. Jak już Kasia przyjechała z taką harfą, to myślę, że uda się coś tu pięknego uruchomić.
Tak jest.
Pokoje są z dziewczynami czy bez dziewczyn?
Bez. Także no takie mamy tutaj wyzwanie, żeby w lipcu zrobić u mnie jakieś spotkanie. Ogłoszę gdzieś tam, kto będzie mógł przyjechać, nie muszą być to tysiące ludzi. Zrobimy kameralne, nawet jak przyjedzie 20 czy 50 osób, zrobimy sobie ognisko, ja zrobię poczęstunek, zrobimy jajecznicę, paellę. Są tutaj chłopaki w ogrodzie, zrobią coś. Młodzi ludzie, którzy wzięli ten ogród, załatwiają teraz dokumenty wszystkie całe związane z fundacją, z wyborem nowego prezesa. Także trwa to, ten sezon myślę, że już nie będzie jakieś tam potężne spotkania. Cały czas to uruchamiamy. No muszę to powiedzieć, bo ludzi wielu nie wie. Co roku spotykam się pod tym drzewem, jestem zachwycony, kocham to drzewo. Praktycznie to drzewo jest jak ta piękna Kasia, która mnie odwiedziła. Tak samo pachnie Kasia.
Tak, biały dach.
No także niesamowite, piękne dziewczyny przyciągają.
Dziękuję. Przepiękny zapach. Jak mogę się wypowiedzieć o zapachu, bo wiesz, bo to kobieta na takie szczegóły różne zwraca uwagę.
Tak. No.
To jest taki jaśmin robinia, prawda?
No bo to jest robinia, no taki akacjowy, no.
Bardzo piękny zapach.
Wisteria, no co?
I co wiatr zawieje, słuchajcie, to czuć ten zapach.
Tak. Nie mogę wam przekazać, jak pachnie ta wisteria, ale ty nam wyraź to muzyką.
Otula nas.
Pokaż, jak ona pachnie. O, coś takiego. To jest taki zapach jak ta muzyka japońska. Stoimy właśnie u podnóża tutaj ogrodu japońskiego. Także zapraszam wszystkich. Całe lato będzie mógł służył ten ogród społeczeństwu. Dałem go oczywiście następnym ludziom, którzy się tym zajmą. Oczywiście warunkiem jest służebność tego ogrodu dla ludzi, dla rodzin, które mogą przyjechać z dziećmi. No żeby to nie stało puste i zamknięte. Posprzątali, ogarnęli, jest wykoszona trawa. Także można spędzić na sobotę i niedzielę tu wspaniałe ognisko, zrobić sobie grilla. Obiekt jest cały zamknięty, także spokojnie można odpoczywać sobotę i niedzielę.
Umawiajcie się, będzie podany telefon tych młodych chłopaków tu, fundacja, którzy to przejmują. Ja oczywiście od siebie pozdrawiam, cieszę się, że taka piękna boska Kasia przyjechała do nas.
Ja również serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam do Grzegorza osobiście.
Jak cię podoba, pierwszy raz w życiu jesteś u mnie, tak?
Tak.
I myślę, że nie ostatni raz.
Nie. Pierwszy, ale nie ostatni.
No takie kobiety jak
Już będzie regularnie.
przychodzą, to chce się żyć i warto tutaj coś tworzyć.
Tak. I po prostu ważna jest systematyka, prawda?
Da, dokładnie, dokładnie.
Teraz.
To jest twoja pierwsza wizyta, możliwe, że nauczysz się tu i wspólnego coś zaraz siądziemy i porozmawiamy.
Tak. Jestem zachwycona i zainspirowana. I te wszystkie zapachy kwiatów otulające.
Tak.
Przyjedźcie, zobaczcie sami.
Pokażemy, jak kwitną rododendrony, kwitną głogi, śliwy ałycze już mają owoce, już skończyły się kwitnąć.
Lilie.
No lilie to u mnie na dole będzie 20 tysięcy pokaz za tydzień. No i wisteria, no cudowna wisteria, jestem zachwycony tym drzewem. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i cały czas ogród do waszej dyspozycji.
Pozdrawiamy.
Hej! Pokazujemy teraz kurki. Przyjechała też po kurki, może kurki dla siebie weźmiesz do domu.
Tak, ja chętnie planuję.
Przyjechała specjalnie na harfie zagrać im, bo słyszała, że puszczamy muzykę Beethovena.
Będziemy. Dokładnie.
No mu to teraz pokażę, jak gra tym moim kurkom. O, kurka aż już zaczyna śpiewać. O, zagraj. Patrz, jak śpiewa. Patrz, jak słucha ta kurka.
No, na pewno coś tam się dzieje. Uszy ma zaczarowane.
A, co to jest? Jak śpiewa. Także pokażę wam niedługo na filmiku kurki Rhode Islandy, tak zwany karmazyn po polsku. Ta kurka będzie, można u nas nabyć, ma 19 tygodni, rewelacyjna. Dorasta kura do 3,5 kg, kogut nawet 4 kg. Także rewelacja. Pokażę wam niedługo, wielu ludzi pyta, mają te kury, nie wiedzą, jak zachorowały na kokcykoidy. To jest taki pierwotniak, który atakuje kurę. Pokażę, jak zwalczyć go, pokażę, jakie stosować zioła, którymi zioła można wyleczyć zupełnie te pasożytnicze, taką chorobę. Ludzi im dolega, to kurka ma biegunkę, wtedy jest to choroba jelit i kurka po prostu ma biegunkę. U gęsi objawia się to chorobami nerek. Wielu ludzi mnie o to pyta, pokażę, jakie zioła zastosować. Tu zioła rosną wokoło, mamy tutaj tak, tu trawę dostały, w tej trawie jest 30 różnych ziół. Jeśli człowiek potrafi wyleczyć siebie, to musi potrafić wyleczyć kurkę. Pokażę, co zastosować do takiego kurki, którą macie na wybiegu. Ta choroba staje się u kur, dlatego że jest na przykład są w dużym zagęszczeniu, jest teraz upały, jest ciepło i mogą właśnie taki pierwotniak rodzi się w jelitach, jest, stolce są takie pianiste, krwawe. Pokażę wtedy dokładnie, jaką zastosować metodę, jak domowym sposobem to wyleczyć.
Także można, są różne środki na rynku, można kupić to, ale po co stosować chemię, po co obciążać kurę, można to naturalnymi środkami. Również pokażę, dlaczego ludzie dają, pytają się mnie, dlaczego żyta nie wolno dawać kurom, daje się pszenicę, jest to łatwo przyswajalne, łatwo strawne. Żyty nie daje się kury, bo żyta nie daje się kurom, ponieważ posiada polisacharydy takie nieskrobiowe, które powodują wydzielanie śluzu, zatyka to jelita, nie ma wtedy odbioru wody, nie ma enzymu, nie ma enzymatycznego trawienia. Również powiem, dlaczego właśnie w karmie nie warto dawać żyta. Daje się jęczmień, daje się pszenicę 10%, daje się owies, unika się dawania żytu z powodu właśnie tych polisacharydów nieskrobiowych, które właśnie wytwarzają dużo właśnie śluzu, który zatyka jelita kurze i one po prostu chorują. I również powiem, cały filmik pokażę o tym, jak kurę wyleczyć takim domowym sposobem i zastosujemy, jakie zioła można podawać, w jakiej formie podawać, żeby kury uniknęły właśnie tej koksykoidy, koksykioza. Także wiele ludzi zna, kury wtedy chudną, mogą paść, dlatego można to samemu sobie poradzić, nie? Polecam wszystkich, oglądajcie nasz filmik. Kasia jeszcze przyjedzie do nas.
Przyjadę i jeszcze na pożegnanie zagram raz Wyszły w pole kurki 3, dobra?
O, jeszcze zagram moim kurkom na koniec. Tak, słucha. O, dzięki Ci, Kasiu. I uciekamy już, pozdrawiamy wszystkich.
Dziękuję również.
Także oglądajcie filmiki. Pokażę, jak dowolne różne dolegliwości można pokonać na własnym kurniku, jak jest kurka na wybiegu. Pozdrawiamy i dziękuję.